To już robi wrażenie.
A jaki zapach! To w połączeniu z ogarem wzwód. <laughs>
Ładuj sobie od razu, bo jesteś chyba gotowy.
Na to chyba byłem gotowy całe życie, kurwa.
Pięknie.
Pięknie. F B I, open up! F B I, open up! To, to, to jest zabaweczka. Dobra.
Ładuj sobie od razu, bo jesteś chyba gotowy, nie?
<laughs> Na to chyba byłem gotowy całe życie, kurwa. <laughs> Czekaj, to.
Podpinamy lekko, możesz dobić od dołu, delikatnie, ok, przeładować.
Tak, to.
Uwaga, strzelamy. I czerwona kropka na tarczę, na cel i strzelamy. Powolutku. Skup się, żeby było wszystko w tarczy. Do przodu, ok.
Ten dźwięk jest piękny. Kurwa, to już robi wrażenie.
A jaki zapach! To w połączeniu z ogarem wzwód. <laughs> Chłopaki, wiecie, ja pójdę na siku potem, dobra? Może być nie w tarczy, ale podjarka jest.
Ok. <laughs> Rozładuj.
<laughs> Dobra, rozładowujemy, zaglądamy, spuszczamy.
Zaglądamy. Wrzucamy i strzał kontrolny w stronę celu.
Strzał kontrolny.
Brawo.
Kurwa, jeszcze dwa już bym doszedł, ja pierdolę. Dziewiąteczka, ósemeczka, szósteczka. Tu mi trochę poschodziło. Nie jest źle. Jest.
Tak jest. Ale do odwrót. Tylko że oni ze śrutu walą, to też trochę inaczej. Jeśli gotów, to ładuj.
Widzisz, jaki byłem grzeczny?
Bardzo dobrze. <laughs>
<laughs>
Wiesz, to się tak mówi, ale jak jest kilka osób, ja zwracam też uwagę na innych, a tu już ktoś ładuje, jeszcze wiesz, zamieszanie, a nie daj Boże, jak ktoś jest gdzieś tam dziecko czy coś.
Tak. A, a ktoś, ktoś ogląda tarczę?
Tak.
<laughs>
A to jest bardzo często, że ludzie, wiesz, nie czekają na komendę, że możemy iść, tylko leci, nie? Nie docisnąłeś go. Dopnij mocniej.
A?
Ok.
Okej.
Odwracamy. Uwaga, ładuj, jeśli gotów, to ognia. Lewa tarcza twoja, wybierz sobie cele i postaraj się, żeby były trafione. Elegancko poszło chyba w kwadracie. Żebym się nie za wysoko. Wychyl się trochę do przodu.
Pięknie.
Pięknie.
<laughs> To jest tu najpiękniejsze na świecie.
<laughs> I strzał. Ok.
Teraz czułem, jak kopało.
Nie?
Strzał i strzał końcowy.
Czekaj. A? Tylko nie dmuchnął.
Ale to w powietrze to już jak na westernie, nie?
Przepraszam. No.
<laughs> Dobrze, że w powietrze, a nie w naszą stronę.
<laughs>
No to proszę cię bardzo. Cyk. Ładuj broń, bo już wiesz jak. Pięknie. Przeładuj. Uwaga, strzelamy.
Ale kurczę, łatwiej się strzela niż z A R. Jakoś tak przyjemniej jest.
Jeśli gotów, to ognia. Się lekko nachylić do przodu. Spróbuj mocniej tutaj chwycić, nie tylko tak, o właśnie, nie podtrzymywać, tylko...
No, no, no.
Odpinamy magazynek. Tak jest, czysty. Odkładamy. Odciągamy, zaglądamy i strzał końcowy. Dziękuję, przejrzałem. Takie szybkie strzelanie jest fajne, nie?
No, z kałacha. Dobrze. <laughs> No, zabawa fajna. <laughs> Z tym takim, że jeszcze lecę później, to jest coś w stylu jak potrzymaj mi piwo, nie?
<laughs> Tak.
Widzę, że chcesz! No dobra. <laughs>
Namówiłeś. Z amunicją jest jak z flaszką, nie?
Tak.
Nigdy nikt nie słyszał, żeby została w torbie na przykład.
Dokładnie, nie?
No i dobra, jak chcesz, to bardzo szybko piątkę, musisz, wiesz, bach, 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 bach.
No to ale musi, wiesz, kurwa, być klasyka, nie?
Jeśli gotów, klasyka, nie możesz się...
F B I, open up! F B I, open up!
Elegancko. I teraz rozładuj.
Jeszcze jeden.
Nie dmuchnąłem. <laughs> Dziękuję.